Jestem Krzysztof, a czytany przeze mnie tekst pochodzi z portalu warhammerfandom.com. Mutacje. Mutacja to proces, w którym zwykła istota ulega nienaturalnym zmianom fizycznym, psychicznym lub duchowym, często w wyniku wystawienia na działanie energii chaosu lub z woli bogów chaosu. Niewielu jednak potrafi z całą pewnością stwierdzić, dlaczego dochodzi do mutacji. Niektórzy sugerują, że mutant jest w oczywisty sposób winny uchybień moralnych. Niektórzy twierdzą, że jest to magiczna klątwa. Inni sugerują, że jest to kara za grzech śmiertelny. Niezależnie od przyczyn, mutacje pojawiają się w świecie śmiertelników z zadziwiającą częstotliwością i choć łowcy czarownic i podobnie myślący obywatele robią wszystko, co w ich mocy, by zniszczyć mutantów, gdziekolwiek się pojawią, ich wysiłki nie są wystarczające, by spowolnić falę zepsucia, która grozi skażeniem Starego Świata. Bardziej niż groźba armii wojowników w czarnych pancerzach wyłaniających się z pustkowi chaosu, czy mrocznych kultystów niszczących moralne podstawy imperialnego życia, mieszkańców Starego Świata przeraża groźba mutacji. Jest to najbardziej osobiste z zagrożeń, jakie niosą ze sobą Ruinous Powers, erozja jaźni w odmętach chaosu. Nigdy nie wiadomo, kto pod workowatą koszulą lub pod brudnymi spodniami ukrywa jakieś dziwne zepsucie ciała. Sąsiad może ukrywać jakąś dziwaczną ohydę w swojej piwnicy, a wszyscy nasłuchujący straszliwych krzyków nowej matki wydającej na świat pokraczną bestię. Zagrożenie skażeniem fizycznym jest wszechobecne i wszyscy mieszkańcy Starego Świata uważnie wypatrują oznak zepsucia. Przyczyny mutacji. W dążeniu do powstrzymania lub spowolnienia rozprzestrzeniania się zepsucia fizycznego przez wieki starano się skatalogować katalizatory zmian mutacyjnych. To, co poniżej, to tylko próbka przyczyn mutacji. Nie jest to bynajmniej przegląd kompletny, gdyż sposoby działania potęg ruin są liczne i podstępne. Zanieczyszczenie łona matki. Nie ma nic bardziej tragicznego niż widok produktu miłości skażonego plamą zepsucia, ale każdego roku rodzi się coraz więcej dzieci skażonych, wykrzywionych i zepsutych przez przerażającą moc mrocznych bogów. I nie są to drobne wady. Nie. To są obrzydliwości. Istoty, które rodzą się nieludzkie, bardziej bestie niż ludzie.
Jakiego życia może oczekiwać mutant? Jakie ma prawo mieszkać pod lśniącą latarnią chwały Sigmara? Nie. Zamiast miłosierdzia, pełni dobrych intencji rodzice jedynie uprzedzają to, co nieuniknione, sprowadzając na własne głowy katastrofę i pogarszając i tak już smutną sytuację. Te zagubione dzieci bawiły się z innymi w swoim rodzaju, próbując z chorych owoców z lędźwi najczarniejszych potęg i żerując na prawych i sprawiedliwych. Mimo to pokusa, by oszczędzać własne ciało, jest potężna. Większość mężczyzn i kobiet, gdy staje przed obowiązkiem wyeliminowania skażonego potomstwa, okazuje się, że brakuje im odwagi. Wpływ mrocznych bogów jest tak wielki, że potrafią oni poruszać serca i umysły pobożnych mężczyzn i kobiet. A za każdą porażkę plugawe siły północy rosną w siłę. Odstraszanie łona. Mieszkańcy Starego Świata mają wiele sposobów na to, by dzieci rodziły się zdrowe i rześkie. Choć niewiele z nich, jeśli w ogóle, zdaje się działać, niektóre są nawet niebezpieczne dla matki, strach przed spłodzeniem mutanta przyćmiewa wszelkie inne obawy. Najpopularniejszą metodą leczenia jest nacieranie brzucha tłuszczem zwierzęcym raz w tygodniu. Uważa się, że izoluje to dziecko od niepożądanych oparów i zapewnia mu zdrowie. Matki, które zapomną lub pominą tydzień, mogą uzupełnić braki, wypijając kwartę krwi wołu zmieszanej z kozim mlekiem. Inne środki zapobiegawcze to niestawanie w świetle Morrslieba, ponieważ księżyc ten rzuca złe światło. Matki mogą też udawać się na pielgrzymkę do jednego z sanktuariów Szali i uzyskać błogosławieństwo kapłana. Jednak nawet najbardziej czujne matki wydają wypaczone potomstwo, a w późniejszych miesiącach ciąży kobiety z ich otoczenia wypatrują znaków i złych wróżb. Zwiastunem złego porodu jest zagnieżdżenie się wróbli w okapie lub pająk podchodzący do matki w poranek porodu. Dzieci urodzone w nocy, kiedy Morrslieb jest w pełni, prawie wszystkie są w jakiś sposób dotknięte, dlatego akuszerki robią wszystko, aby spowolnić proces porodu w nocy aż do następnego ranka, kiedy czyste promienie słońca zetrą plamę. Skręty. Czasami dziecko może wyglądać normalnie przez kilka pierwszych lat swojego życia. W końcu jednak dochodzi do pewnych zmian fizycznych. Zmiana koloru oczu, wydłużenie twarzy, a nawet wyhodowanie rogów to najczęstsze pierwsze oznaki, że coś poszło nie tak. Prawo wymaga, by te wyjątkowe mutanty zostały natychmiast spalone. Choć niewielu ma serce, by skazać swoich synów i córki na śmierć, a zamiast tego zabiera dzieci w odległe miejsca i wypuszcza je na pustynię.
Niezmiennie te zagubione dusze trafiają na stado bestii, a dzieci zbyt często wracają do swoich wiosek, by ucztować na rodzicach, którzy je oszczędzili. Środowisko. Zasięg Ruins Powers jest naprawdę długi. Dotyk bogów może zmienić i wypaczyć ziemię, tak samo jak postać śmiertelnika. Skażone miejsca pozostają, gdy Królestwo Chaosu ustępuje po każdej inwazji. Zaklęcia i rytuały rzucane przez magów wypaczają i zniekształcają ziemię wokół nich i pozornie, bez żadnego powodu, sama puszcza zdradza naturalny porządek rzeczy, gnijąc i wypaczając się przy słabym śmiechu mrocznych bogów. Wchodzenie do tych splugawionych miejsc jest niebezpieczne, nawet dla osób o najczystszym sercu, a samo powietrze może zasiać ziarna zmian w tych, którzy zbyt długo podróżują po tych regionach. Prawdopodobnie najbardziej zdeprawowanymi miejscami są same miasta. Nie bez powodu armie chaosu koncentrują swoje ataki na skupiskach ludności, tak jak miało to miejsce podczas Wielkiej Wojny z Chaosem, a ostatnio podczas Burzy Chaosu. Każda inwazja zbiega się z przypływem magicznej energii, która wylewa się z oszalałych krain poza pustkowiami chaosu i która zmienia wszystko, czego dotknie. Miasta rodzą mutacje także z innych powodów. W większości miast Starego Świata warunki życia pogarszają się wprost proporcjonalnie do ich wielkości. Żadne miasto nie jest czyste, a większość z nich, jeśli nie wszystkie, jest przeludniona. Godne pożałowania warunki życia w mieście sprzyjają rozwojowi całego spektrum ludzkich niegodziwości, które z kolei szerzą rozpacz, gniew, desperację i zazdrość, fundamenty korupcji. Niezadowolenie z tego losu i widok dekadenckiej szlachty w jej eleganckich powozach i domach twierdzach rodzi urazę, która ostatecznie prowadzi do nienawiści do siebie i goryczy. Aby rozwiązać te problemy, niektórzy zwracają się do sekt. Większość z nich nie ma pojęcia, komu te kulty służą, a inni po prostu pozwalają, by ich emocje narastały, aż ich ciała zbuntują się i wyhodują jakąś straszliwą mackę lub gałkę oczną. Wielu uczonych uważa, że tendencja do mutacji w środowiskach miejskich jest sztucznie zwiększona po prostu z powodu gęstości zaludnienia. Im więcej ludzi na danym obszarze, tym większe prawdopodobieństwo pojawienia się nieuniknionej mutacji. Aby to udowodnić, wskazują oni na dziesiątki społeczności w Starym Świecie, które rodzą własne mutanty, wyraźnie sugerując, że mutacje nie są zarezerwowane wyłącznie dla ośrodków miejskich. Kolejnym dowodem na podstępną moc chaosu są przejawy jego skażenia w samej krainie. Podróżnicy opowiadają o miejscach o wypaczonych i pokręconych krajobrazach, gdzie z drzew wycieka ohydny, ochrowy płyn, a sama ziemia jęczy z powodu jego zepsucia. Nie brakuje tu dziwacznych stworzeń, takich jak te, które zostały zauważone na pustkowiach, a nawet anomalii schwytanych przez myśliwych. Krążą opowieści o trójokich jeleniach, rogatych królikach, mówiących żółwiach i amfisbaenie. Choć zarówno dzicz, jak i miasta sprzyjają produkcji mutantów, takie miejsca są rzadkie. Nie można ot tak natknąć się na polanę skażoną żywą zgnilizną. Ale wśród tych rzadkich miejsc są też takie, które zostały zmienione dzięki ludzkim wysiłkom. Takie miejsca mogły niegdyś służyć jako miejsca spotkań kultów lub być miejscem, w którym upadł szczególnie podły sługa Rhinos Powers. W niektórych z nich mogą znajdować się starożytne grobowce, których nie należy naruszać, aby nie wydostało się z nich zło. A inne mogą skrywać skupiska kamienia spaczenia, takie jak te, które skaziły zniszczone miasto Mordenheim. Na szczęście takie miejsca są rzadkością, a gdy tylko zostaną odkryte, łowcy czarownic szybko oczyszczają je z wszelkich zanieczyszczeń.